Ano, dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy mnie będzie dzisiaj dobrze słychać. Od razu przetestujemy, słuchajcie, mikrofon z tego D J I Osmo i filterek, bo kupiłem sobie taki zestaw filterków. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądała sprawa, bo jest bardzo wietrzny dzień, bardzo dzisiaj wiatr wieje, urywanie głowy czasami, jak takie podmuchy przychodzą. I słuchajcie co, wstałem rano i kawkę sobie strzelam, także wybaczcie, że będę sobie popijał troszeczkę, bo jakoś tak mi się chce kawy po prostu, zmarnowany taki jestem troszeczkę. Rano znajomy do mnie, <laughs> słuchajcie, napisał es em es a, nie, nie pokażę Wam akurat, bo nie mam tego telefonu przy sobie, że potrzebuje cztery kilo pszczoły. No po prostu taki, widzicie, taki handelek z ludźmi się robi, że ktoś do kogoś pisze, mówi, słuchaj stary, potrzebuję cztery kilo pszczoły do zasiedlenia ulików weselnych, więc wiecie, nie wymyślajcie tam różnych innych tam dziwnych rzeczy, do czego mu te pszczoły, do zasiedlenia ulików weselnych. I mówię, że jasne, że mam, że poratuję go, nie ma problemu. Pojechałem na pasiekę, się okazało, że tak jak wczoraj wam pokazywałem, że tam właśnie robili ten asfalcik na tej drodze dojazdowej. No to dzisiaj jak na złość akurat robili go tam, gdzie ja muszę przejechać, tak? Kulturalnie zaparkowałem samochód z boczku, bo tam jeździło takie jakieś walce, takie wielkie, te samochody ciężarowe, w ogóle jakieś cudawianki tam się działy. Poszedłem tam do panów i się pytam, czy mógłbym, mam tam pasiekę, działkę, czy mogę tędy przejechać, żeby wam tu nie przeszkadzać. Tacy strasznie nabuzowani byli, naburmuszeni. No ale mówią, że dobra, dobra, może pan przejechać. Więc przejechałem, a gość mówi, że muszę się streszczać, bo piętnaście minut mi dadzą jakby wolnego, bo potem tą masę całą wywalają, walec to będzie jeździł i wtedy nie ma szans, żebym tam po prostu gdzieś przejechał, więc mówi, że w piętnaście minut się muszę zmieścić, żeby zdążyć wrócić, zanim, on, zanim oni tam po prostu ten samochód przyjedzie z tą masą i będzie to wywalał. Więc ja szybciutko, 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 odkładóweczki takie, pakietóweczki, lejek i strzepywanko. <laughs> Nie wiem, czy kolega nie dostał w gratisie jakiś matek ode mnie, zobaczymy za dwa trzy dni, jak tam zajrzę do rodzin, czy, czy mateczniki są, czy nie. Jakby co, powiedziałem, że matki do zwrotu. Ale roboty troszeczkę było, no tak na szybko trzeba było zrobić, a ja nie lubię tak na szybko robić, nie lubię. Także teraz już jestem troszkę spokojniejszy, bo już takie rzeczy na łapucapu mnie minęły, teraz sobie spokojnie siedzę, piję sobie kawkę. I słuchajcie, jeżeli o kawce mowa, nie wiem, czy kojarzycie, znaczy ci z Was, którzy oglądają mnie na TikToku i śledzą większość moich filmów, to kojarzą, tak? Ja pokazywałem, że od jednego z widzów, no właśnie, tu mam jakiś taki dysonans, taki dylemat, bo w sumie to jest pani. To od pani dostałem, więc ja tam chyba w filmie nawet napisałem, że od jednej z widzek, I dostałem burę, że tego się nie odmienia, więc nie wiem, jak mam powiedzieć w sumie. Jednego z widzów pani, z jednego pani widzów. W każdym razie, słuchajcie, dostałem taki kubeczek z pszczółkami, pokażę Wam, o, piękny. I taki piękny długopis. Tu, jest, są, tu są piękne pszczółki, a tu jest normalny, zwykły długopis, nie? I mówiłem kubeczek, kubeczek, nie? I słuchajcie, taka sytuacja, mówię tak, dzisiaj rano sobie strzelę właśnie kawkę i mówię, strzelę sobie w tym kubeczku moim, co dostałem od tej pani. Ktoś tam pisał pod TikTokiem moim, że to chyba do yerby, bo taki zwężony jest tutaj u góry, nie? No i słuchajcie, mówię tak, zrobię sobie w nim kawkę w tym kubeczku pięknym z pszczółkami, pokażę na filmie, że taki piękny kubeczek dostałem, będzie, będzie fajnie, nie? I mówię, przepłuczę sobie go, przepłuczę, bo tam w środku nie wiadomo, stał w sklepie i tak dalej. Teraz patrzcie na to, nie? Złapiemy tu ostrość. Co tu jest napisane, słuchajcie? Be, ten, nie beholder, co ja gadam, tylko e, pen holder. <laughs> Słuchajcie, na ołówki i długopisy kubek, to nie jest kubek do picia. Takie, takie rzeczy, nie? E, bardzo piękny, ja już pani dziękowałem, więc dziękuję drugi raz, jeżeli ogląda mojego YouTube'a, bo wiem, że na TikToku mnie śledzi i czy YouTube'a ogląda, to nie. E, znaczy ja myślę, że nic by się w sumie nie stało, tak? Z penholdera można się też napić, na dobrą sprawę, e, więc, więc chyba nie byłoby większego problemu. No i słuchajcie, odnośnie tej kaweczki, którą sobie teraz piję, to jest jeszcze jedna taka sprawa, bo od jakiegoś czasu mam takie portale właśnie jak Patronite, czy na przykład Buy Coffee, tu. I ogólnie kiedyś tam wpadały jakieś wpłatki. To są takie portale, Patronite to jest taki mm, latający pyłki. Patronite pewnie znacie, to jest taki, wiecie, można datkować jakby abonamentowo, można powiedzieć, a Buy Coffee tu to jest taki portal, gdzie się po prostu stawia komuś kawkę, nie? Czyli taki jednorazowy, można powiedzieć. I mam je od jakiegoś czasu i jeżeli oglądacie moje filmy takie wcześniejsze, jakiegoś tam z YouTube'a, to prawdopodobnie kojarzycie, że były takie przerywniki reklamowe jakby w środku w filmie, gdzie były adresy do tych stron, do tych profili. No i powiem Wam, że jakieś tam datki wpadały kiedyś, potem troszkę to zaniedbałem, jakby przestałem to reklamować i ostatnio taka dyskusja wyniknęła na TikToczku, że ludzie tam zaczęli pod jednym filmem, o którym tam rozmawialiśmy o różnych rzeczach, zaczęli właśnie pisać, że a to wie pan co, przecież proszę założyć Patronite, to każdy, ja tam bym chciał jakoś pana wesprzeć, tam piąteczkę czy dyszkę rzucić, żeby tam pana wspomóc, pana działalność, tak? No i ja mówię, kurde, ludzie, słuchajcie, ja to mam w ogóle, mam Patronite'a, mam to Buy Coffee, jakby cały czas jest tam pszczelarz z Wąchocka dostępny, ale jakby no nikt tam nic nie wrzuca, nie? Ja jakby też nie mam takiego ciśnienia, żeby o tym mówić, żeby wspominać. I odezwał się do mnie taki chłopaczek na priv On mówi, że tam w socjalach działa, mediach, jakieś tam kampanie reklamowe i tak dalej. I mówi, wie pan co, ale no to trzeba mówić. To trzeba mówić, to trzeba w każdym filmie mówić, trzeba jakieś tam fajne rzeczy wymyśleć właśnie dla tych darczyńców, dla tych patronów i, i trzeba o tym mówić, trzeba wspominać, bo ludzie z chęcią, jest, są tacy ludzie, którzy z chęcią jakby wesprą, gdzieś tam grosiwem jakimś, złotówka, dwa, pięć, jakby to, tu jakby nie kwota jest ważna, tylko sama taka chęć wsparcia. Ja wam powiem, że tak sobie pomyślałem, że przecież kurczę, ja od jakiegoś czasu, teraz już nie oglądam YouTube'a tak dużo, bo po prostu nie mam czasu. Ale kiedyś na przykład oglądałem kanał Grześka w Szumilesie albo Kurnik Kazika, jest taki też taki kanał na YouTubie i na przykład sobie kojarzę, że właśnie ja im datki wysyłałem, bo podobał mi się kanał, podobały mi się informacje, które znalazłem. U Grześka było dużo właśnie o takich warzywach, o budowaniu domu na początku było, później właśnie tam pokazywał, wiecie, szklarnie, szklarnie i tak dalej. No Kazik raczej głównie z kurami, sprawy związane, ale właśnie datkowałem i tak sobie pomyślałem, że właśnie nawet w Kurniku Kazika, jak oglądaliście takie starsze odcinki, powiedzmy rok temu czy dwa lata temu, to u Kazia były takie, taka tablica była przy pierwszym kurniku, jak się wchodziło, taka tablica, gdzie on takie tabliczki właśnie przykręcał z ludźmi, którzy mu datki wpłacają. I jak oglądacie Kurnik Kazika, oglądaliście, to kojarzycie, że był tam pan Wojciech od miodów. Mła, to byłem ja, jako jeden z pierwszych darczyńców, bo chyba w drugiej czy trzeciej linijce byłem, także zaraz tam datki szły, jak tylko tablicę zrobił, więc yy, tak sobie pomyślałem, że być może nie jest to głupi pomysł, żeby u mnie na filmach jakoś nienachalnie, i tu właśnie jest taki właśnie jakby, nie wiem, taki problem, że ja właśnie nie wiem, jak to zrobić nienachalnie, bo dla mnie jakby wspomnienie o tym, że mam Patronite'a i można mnie tam wesprzeć, czy właśnie BuyCoffee, jest takim, już jest nachalnością jakby, nie? A niektórzy ludzie właśnie mówią, że nie, że trzeba mówić jasno i jakby, wie pan, nie zmusza pan do tego, tylko to są jakby datki dobrowolne, kto chce pana wesprzeć, to daje, kto nie, nie chce, ten nie daje, ogląda za darmożkę, bo przecież nie jest tak, że mamy jakiś content na przykład za pieniądze, gdzieś tam, że trzeba zapłacić, żeby zobaczyć, nie? I ja tak sobie pomyślałem, yy, no nie będę robił, słuchajcie, jak, u kurnik, jak w kurniku Kazika, takiej całej planszy z tymi takimi drewienkami malowanymi w ogóle, bo ja to nie mam zdolności takich manualnych jak, jak Kazik, żeby takie fajne cegiełki robić. Nie mam też czasu za bardzo, żeby takie rzeczy robić, ale, ale, ale pomyślałem sobie właśnie, że przecież jakiś czas temu, nie wiem czy kojarzycie, jeżeli oglądacie mojego TikToka dłużej, to na pewno, że kupiłem tablicę na markery. Po to, żeby jakieś tam rzeczy notować, takie wiecie, wykładziki, coś tego. I tak sobie pomyślałem, że właśnie taka mm, tablica może być fajnym właśnie miejscem, żeby w filmie wspomnieć o osobach, które wspierają mój kanał, jakoś je wyróżnić, żeby się czuły takie, wiecie, docenione, a jakby no nie będzie to wymagało takich dużych nakładów pracy, żeby właśnie całą taką gablotę zrobić jak u Kazia, żeby te cegiełki malować ręcznie i w ogóle, bo takie wiecie, ja to bohomazy walę, to Chyba nie wiem, czy to by był sens, ale dobry pomysł, myślę, z tą tablicą można wykorzystać, bo taką tablicę mam i muszę ją po prostu poszukać i zaraz to ogarniemy, bo właśnie ostatnio wpadł mi jeden pan na Patronite, gdzieś tam właśnie w komentarzu mówił na, na TikToku, że, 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 że właśnie to niech pan założy tego. Ja mówię, że mam, znalazł mnie, dał datek i on będzie pierwszym, takim właśnie pierwszą osobą na mojej tablicy. Dat, datkodajców, byśmy to tak nazwali. Więc zaraz ogarniemy temat po prostu. Dzisiaj będzie taki troszkę może mniej o pszczołach ten vlog, chociaż też będzie na pasiece parę rzeczy dzisiaj do zrobienia. Ramek na szczęście już nie muszę zbijać i drutować, bo wszystkie na razie wczoraj sobie były zrobione. Być może będzie, będą jakieś przebitki z miodobrania, bo chyba dziś i jutro będziemy wirować. Zobaczymy, jak tam czas pokaże i nam pozwoli. Ale na razie idę szukać tablicy. No i co? Tablicę znalazłem, słuchajcie, w tak zwanym domku do masażu, bo mamy taki domeczek wybudowany tutaj na podwórku, gdzie właśnie będzie masowanko. Bo zarówno ja, jak i moja żona jesteśmy technikami, masażystami. Taki fakt jakby, o którym pewnie nie wiecie, bo nigdy nie wspominałem, ale chciałbym Wam pokazać coś innego. Tutaj te tablice z tyłu za mną, bo to jest takie coś, co mi się bardzo podoba. Zbieram od dłuższego czasu, więc zobaczcie. Mam różnego rodzaju znaczki takie z pszczołami. O, tu ktoś do góry nogami to wstawił. A, bo ta tablica spadła i chyba właśnie wszystko jest do góry nogami. Yy, takie sobie kolekcjonuję różne rzeczy. Także jak ktoś wpadnie sobie do nas na masaż, a będziemy oferować już na przykład masaże miodem, miodem takie relaksacyjne czy coś, to będzie mógł sobie takie znaczki tutaj pooglądać. Także mam tego dwie tablice, tu mam jedną i tu mam jeszcze drugą też. Trochę tego już nazbierałem. No ale dobra, miała być tablica taka na markery. Tutaj na razie zamiast masażu, <laughs> słuchajcie, to mamy graciarnię. Tutaj między innymi właśnie robimy dla Was zestawy prezentowe. Jak widać, wełenka, kartoniki. Także tu się takie rzeczy, takie rzeczy się dzieją. Ale przy okazji znalazłem też właśnie tablicę. Jest gąbeczka, jest tablica i zaraz znajdę dla niej jakieś ciekawe miejsce, gdzie się zawieszę. No i co, słuchajcie, pięknie, tablica wisi, znalazłem. Pisaczki też znalazłem, niestety tylko dwa takie oryginalne z tej tablicy, a reszta niestety nieoryginalna. Podzielimy sobie tę tablicę, słuchajcie, na pół. Yy, tak będzie. I tutaj sobie damy adres strony.
Patronite kropka pl łamane przez pszczelarz z mm, pszczelarz podłoga z podłoga wąchocka. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy widać, czy nie. Najwyżej kiedyś napiszę to troszkę ładniej. Teraz robimy drugi. Muszę sobie tutaj zerknąć, żeby się nie pomylić w adresiku, bo potem będzie problem. Mhm. I tu piszemy sobie tak. By F, F, E, E. Tu i to samo. Pszczelarz podłoga z wącho. No i tu jest właśnie problem, że za długie to to mam. Normalnie za długie to to mam. Można było się jakoś inaczej nazwać. Pszczelarz podłoga z podłoga wąchocka. O, teraz się zmieściło. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale to tam będziemy sobie mówić. I teraz tak, słuchajcie, bo, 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 bo mamy tutaj pierwszego patrona, jeżeli chodzi o Patronite. Mhm. Przemysław W. Rodo, Rodo, nie? Więc wiadomo, nie będziemy pisać dokładnie kto po co na co i tak dalej. Ale jeszcze, słuchajcie, dam wam trzeci tu na dole może, jakoś to podzielimy, rozdzielimy. To już w ogóle nie wiem, czy się zmieści, bo to będzie długie. I czy będzie widać? Zobaczymy. Taki link, słuchajcie, do gadżetów. Patronite myślnik sklep kropka p l łamane przez kolekcja łamane przez Pszczelarz. I tu są myślniki. Z Wąchocka. I słuchajcie, jeżeli chodzi o gadżety, to na razie mamy koszulkę i kubeczek, ale ja planuję, żeby było troszeczkę więcej fajnych rzeczy. Na pewno wjadą jeszcze te kubeczki z szerszeniami, wiecie, dłuższeń, węższeń, krótszeń i tak dalej, bo były u nas na sklepie, ale przerzucimy sobie to właśnie na Patronite'a i będzie super fajnie. No i tak, no i słuchajcie, także patronite kropka pl łamane przez pszczelarz podłoga z podłoga Wąchocka i buycoffee kropka to łamane przez to samo, pszczelarz podłoga z podłoga Wąchocka. Jeżeli byście chcieli wesprzeć mnie i mój kanał, to zapraszam i zostaniecie właśnie uhonorowali tutaj bytnością na tej tablicy, tak jak pan Przemysław. Taki trochę mały jestem, trochę źle kamerę ustawiłem, no ale co zrobić, no. Także zapraszam, zapraszamy na tablicę. No i proszę. Mówiłem, kura komandos, Brygida. Gdzie ty tam łazisz, Brygida? Wszystkie siedzą w środku. Siatka taka poplątana, po prostu wysoka. dwa i pół metra ma. Żeby nie przeskakiwały. A Brygida co? A Brygida ma w poważaniu. Brygida, kochanie, jak ty wyszłaś? Jak ty wyszłaś? Którędy ty wychodzisz? Dziubuś mój. Dobra, ty się posuń. Ty idź. Ale patrzcie, jaka ona jest, patrzcie, jaka ona jest ten. Tutaj się bierze kamyczka. Idź, ty idź. Masz tu chlebek, masz się zajmij chlebkiem. Chodź, Brygida, chodź. Jaka ona już jest szkolona. No, no i teraz mamy dwie na zewnątrz. Dobra, Brygida wróci. Chodź, Brygida, chodź, chodź. No, chodź, chodź. Dobra. <laughs> Opracowane. I trzeba zamknąć. No i teraz trzeba tą złapać znowu. Masakra z tymi kogutami, kurami, po prostu wszystko jakieś komandosy. Nie za bardzo mam czas, żeby kręcić jakieś dłuższe filmiki, słuchajcie, ale yy, chcę wam pokazać, jakie piękne rameczki, zobaczcie. Właśnie kradniemy. Piękne, całe posklepione, góra, dół, po dwie nadstawki. Nawet te odkłady, które wam ostatnio, czy rodziny, które kupowałem, co wam mówiłem, takie taniutkie, po trzysta siedemdziesiąt, to nawet one przyniosły. Także ten zakup się zwrócił i jest super fajnie. Roboty popachy nie za bardzo mam jak kręcić tutaj, wiecie, jakieś ciekawsze materiały, więc tylko taka krótka po prostu przebitka, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Rzepaku już nie ma, już tam się nie żółci. Gdzieniegdzie jeszcze kwiatki, ale to już jest koniec. Także kradniemy, zabieramy i jedziemy wirować.
Wczoraj rozpoczęliśmy miodobranie z rzepaku i słuchajcie, no nie było czasu, nie było czasu, żeby kręcić tutaj jakby przebitki i dzisiaj też byliśmy, skończyliśmy w nocy wirować, chyba o drugiej, położyliśmy się spać, rano pojechaliśmy po kolejne korpusy, cały samochód zawalony korpusami, osiemnastki, nadstawki i następna porcja będzie do odwirowania. Przy okazji to, co wczoraj odwirowaliśmy, dzisiaj rano zawieźliśmy i wszystkie rodziny, te, którym zabieraliśmy teraz miód, dostały nadstawki, tak do wylizania, do osuszenia, do oczyszczenia. Poza tym tam niedaleko kwitnie sporo akacji, może coś tam jeszcze zniosą. Zobaczymy. No i się trzeba brać za robotę. Nakręciłem tam kilka TikToczków takich krótkich, ale naprawdę no nie było, nie było szans, żeby nagrać coś dłuższego, jakąś relację, bo no roboty, sami dobrze wiecie, że roboty jest czasami przy miodobraniu po prostu pod koreczek, nie?